Uff, zimno. Dwa stopnie. Dobra. Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to będzie unboxing przesyłki od Na Ostrzu. Okej, może najpierw trochę historii, jak to się stało, że ta paczka do mnie dotarła. Jak ostatnio byłem w rekwizytorni i załatwiałem sobie te sprawy moje z koszulkami. A propos, wyglądajcie naszywek, bo myślę, że mogą być, być po weekendzie, może nawet weekend, nie wiem, ponoć już tam dotarły, ale jeszcze trzeba je jakoś wprowadzić na sklep. A ja tam będę może we wtorek, więc wtedy dopiero będę mógł te naszywki wam pokazać jakoś na filmie i zrobię jakiś osobny film o naszywkach. Ale wracając do przesyłki od Na Ostrzu. Gdy byłem właśnie w rekwizytorni, zadzwonił do mnie Piran, czy nie chciałbym wystąpić w reklamie kombinezonu przeciwchemicznego, czy tam jak on, nie pamiętam jak on to, coś tam pokręcił. Generalnie myślałem, że dostanę co innego, a dostałem chyba co innego. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Jak ja usłyszałem reklama, to już mówię, jasne, Morden pojedzie do stolicy, będą latały drony, filmowały, będą wybuchy. Ale nie, okazało się, że zgodziłem się, a będę musiał zrobić unboxing i gdzieś tam nakręcić jakiś film w jakichś takich ciuchach ochronnych. Zobaczmy, co jest w środku. Jakby ktoś pytał, to używam Schrade'a pięćset jeden. A tu mamy kombinezon, to jest bodajże L dwa. To jest taki sam kombinezon, jak rozdawałem wam. Rozmiar trzy, partia trzy dwanaście, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Z rok, w którym się urodziłem, to był dobry rocznik. Przejdźmy do maski. Maska też jest w rozmiarze trzy. Jest to taki słoń, tylko już z wbudowaną rurą. Nie miałem takiej maski fajnie. Jest też bardzo stara maska. Ona się tam nazywa M C jeden, tylko że z myślnikiem niby. Tak przynajmniej na ostrzu ją sprzedają, tam wam podlinkuję, będziecie mogli sobie zobaczyć. Tak naprawdę to ja nie jestem jakimś ekspertem od masek. Jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć o maskach, możecie zajrzeć na kanał Iridiusa. Gdzieś wam tam y, wrzucę linka do jego kanału. Y, bardzo fajnie opisuje wszystkie maski i nie wiem, czy tą maskę u niego będzie można znaleźć.
Ale zawsze możecie do niego napisać wiadomość, co to Morden nagrał za film, co to jest za maska. Myślę, że on doskonale będzie w tym zorientowany. No dobra. Paczka przyszła. Dziękuję na ostrzu za przysłanie rekwizytów. Myślę, że jutro będziemy klecić jakiś film. A przy okazji wam jeszcze pokażę rekwizyt, jaki pożyczyli mi chłopaki z Kansusa. O. Taki rekwizyt. Jest to rekwizyt teatralny, ten zamek jest nieruchomy, ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taki fajny karabin. Może na filmie będzie wyglądał ok. To wszystko na dziś. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły was kolejne. Do zobaczenia na szlaku!